Masaż bańką chińską w naszym gabinecie w Bielsku-Białej Ekipa Gabinet Kamyczek. Masaże chińską bańką w salonie Kamyczek. Kultura chińska od jakiegoś czasu jest coraz bardziej ceniona i cieszy się dużym zainteresowaniem. Szczególnie warte uwagi są zabiegi pielęgnacyjne mające swoje źródła właśnie w Chinach. W gabinecie odnowy biologicznej Kamyczek dla osób, które szukają skutecznych metod walki z cellulitem i tkanką tłuszczową, polecam zabieg masażu z użyciem chińskiej bańki. Ma on wielorakie działanie, poprawa mikrokrążenia skóry i przyspieszenie wchłaniania czynnych substancji pozwala na rozbijanie tkanki tłuszczowej, usuwanie toksyn, a także wygładzanie skóry i modelowanie sylwetki. Są to główne korzyści korzystania z takiego masażu, jednak nie jedyne. Przeciwwskazania do zabiegu stanowią nowotwory, gruźlica, wysoka temperatura ciała, menstruacja, ciążą, zaburzenia krzepliwości krwi, żylaki, stany zapalne skóry i zranienia, przerwanie jej ciągłości, wysiękowe zapalenia stawów, obrzęki o niewiadomym pochodzeniu. Cennik naszych usług znajduje się tutaj. Zarezerwuj zabieg. Zadzwoń teraz 505 590 461. Napisz e-mail. Lub skontaktujemy się z Tobą. Mniejsze div.